Żądamy, żebyś pozwolił tu jeździć Hamalowi i każdemu skaterowi.
<laughs> Ja nie wpuszczam do tego bowla byle kogo. Patrz na Pierce'a. Udowodnił, że nadaje się, by być w mojej paczce. Prócz bycia dobrym na desce, trzeba być lojalnym. Zgadza się?
Skoro udowodnił, że się nadaje, to ja też mogę, tak jak cała reszta.
Ta mała na pewno nie jeździ tak dobrze jak my.
Założysz się?
Huh?
Zorganizujemy turniej. Jeśli wygramy, przejmiemy panowanie nad rampą i wpuścimy każdego. Jeśli wy wygracie, możecie zatrzymać władzę.
Ha! Ale to będzie łatwe! Pojedynek skate'ów. Drużyna Devina przeciwko mini dzieciaczkom.
Niech wygrają najlepsi.
Uuu, Gigi się ucieszy.
Deski w dłoń! <laughs>
Zrobimy sobie własną rampę i poćwiczymy tutaj.
Wyśmienity model! Eksport w high poly do drukarki trzy D się powiódł.
Poprawiłam ci kask, żeby był bardziej opływowy i stawiał mniejszy opór.
Super! Gotowa trenować przed turniejem życia?
<laughs> Tak!
Czy te buty pasują ci do sukienki?
Najbardziej zaawansowany trik drużyny Devina to McTwist.
A z naszej drużyny ty masz największe szanse go wykonać.
No dobrze, chwila prawdy.
To, że nie wykonałaś tamtego triku, nie znaczy, że nie zmiażdżysz konkurencji.
Błagam, miażdżąc konkurencję nie zmiażdż przy okazji ochraniaczy. Długo nad nimi pracowałam.
A może Hamal umie wykonać ten skok? Hamal!
Stary, nie tak się nosi te czapki. E?
Pasuje?
Nie, na desce powinieneś mieć wilki, nie kaczki.
Ziom, one są super! Mają trzy powieki i rozróżniają barwy.
Jestem Pierce i lubię kaczuszki.
Dobrze, Polly, dopilnuj, żeby po południu się zdrzemnął i w razie problemów zadzwoń.
No jasne, mamo, bez obaw.
<laughs> Nie zapomnij o opiece nad brzoskwinką.
Do mnie, Brzoskwinko! Czas na lunch dla wszystkich! Jesteś głodny, Pax? Otwieraj buzię! No co ty, to jest pyszne! Okej, Pax, wygrałeś. Weź łyżeczkę, ale zacznij jeść, bo... Mini-moc! O.
Mini, mini.
Maxi przemiana! Nie będzie śmiesznie, gdy jest niegrzecznie. Ech, lepiej przygotujmy się do drzemki. No to do łóżka. Zobaczmy, gdzie jest twój miś? Hej, dalej, Pax. Czas na drzemkę! Później będzie mnóstwo czasu na zabawę. Śpij słodko! Jak ty to zrobiłeś? Dobra, mały, chcesz się bawić? Zaczynamy!
Dalej, Pax, musisz się przespać. Mama i tata niedługo tutaj wrócą. Nie sądziłam, że kiedykolwiek użyję mojego medalionu, żeby cię uśpić. Okej. Dom jest wysprzątany. Myślę, że teraz też mogę się zdrzemnąć.
O, kochanie, chyba nie domknęłaś drzwi po naszym wyjściu z domu.
Przepraszam.
To jak ci poszło?
Bardzo dobrze. Paxton śpi.
Świetnie. A pamiętałaś, żeby nakarmić brzoskwinkę?
Tak, tak. Jest najedzona i szczęśliwa. E... Brzoskwinko? Brzoskwinko, gdzie jesteś? Brakuje mi tylko malucha.
Wierzę, że kocha się wspinać. Nie spuszczaj go z oczu. Tata i ja zjemy najpierw szybki lunch. Numer do restauracji zapisany na lodówce. Kupimy też więcej tych mokrych chusteczek. Ale nie martw się, na dzisiaj ci wystarczy. A potem będziemy tylko na konkursie sztuk walki Pierce'a do godziny.
Ależ kochanie, nie martw się. Polly sobie poradzi.
Zadzwoń, jeśli będziesz miała problem.
Oczywiście. Powiedz papa, Pax.
Pa, Polly. Pa, Pax.
Spędzimy wspólnie całe popołudnie, Paxton. Fajnie, co? Okej, nie fajnie. Nie płacz. Nie płacz. Patrz. Czego chcesz? Eee... Przekąsek? Rybnych krakersów? Gryzaczka? Lila, Shani, ogłaszam alarm, opiekowanie idzie źle.
Ojej! Nawet ja nie płakałam tyle, gdy wzór w kratkę zastąpił pepitkę.
Wpadł w histerię.
Bez paniki! Przeczytałam o zabawkach dla dzieci i przyniosłam to. Ma wszystko, czego dzieci chcą. Klucze, grzechotki i nagrane dźwięki zwierząt. Widzisz? Podoba mu się.
Ja się tym zajmę. Pax na pewno płacze przez ubranie. Patrz na niego! Na jego miejscu też bym płakała. Wytrzyj te niestylowe łzy, będziesz najmodniejszym dzieckiem w piaskownicy. Biegnij, Paxi! Zdobędziesz wszystkie bazy. Dosiądź konia i wio, mały kowboju! Ech, zatrzymać pokaz! Jak możesz nie lubić stylu morskiego? Teraz jest na fali!
Nic nie działa. Może zadzwoń do mamy i poproś o radę.
Nie, wtedy dowiedzą się, że nie idzie nam gładko i nie dostanę lulu fufu.
A! Jeśli dowiemy się, co czuje, będziemy mogły mu pomóc. Przysięgałam, że nigdy go nie zdejmę, ale poświęcę się dla sprawy. Niech ten pierścień nas oświeci.
Hmm, czy to spięty seledynowy?
E, nie, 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 nie. To cięty cyjan.
Moim zdaniem wygląda jak nadęty niebieski. Okej. Czterech z pięciu ekspertów od dzieci zgadza się, że dzieci kochają nowości. Może trzeba pokazać mu coś zupełnie innego od tego, co zna. To go ucieszy.
Shani, jesteś geniuszem!
Nie zaprzeczę.
Gotowy się zmniejszyć, mały braciszku? Przestał, możemy nagrywać!
Wszyscy na miejsca! Nikolas jaskinia, Polly i Lila wy na szlaku.
Hej, Polly, otwórz mi!
Nieważne, zmiana planów! Polly, musisz nas powiększyć!
Nie mogę! Musiałam zdjąć medalion! Został na łóżku!
Na mnie nie patrzcie, nie pasował do kostiumu. Zostawienie go było dobrą decyzją.
Otwórz albo sam sobie otworzę!
To jedyny raz, gdy współgranie kolorów nie jest najważniejsze.
Nie może nas tak zobaczyć.
Daj mi minutkę!
Minutkę? Liczę tylko do trzech. Raz,
O, szybko, Polly!
dwa,
Maxi przemiana!
trzy. Masz moją płytę o poltergeistach?
Tak, proszę bardzo.
Nie róbcie niczego szalonego. Rodzice powiedzieli, że ja tu rządzę. Muszę dopilnować porządku albo dostanę szlaban.
Oczywiście, jeśli na chwilę przestaniesz grać. Małą chwilę.
Żadnych umów. Ja tu rządzę. Nie wchodź mi do pokoju!
O mały włos nie odkrył sekretu.
Ale przynajmniej mamy ciszę. Wykrakałem.
Świetnie. Nie wygramy konkursu filmowego, ponieważ nie zdążymy nagrać zakończenia przed terminem.
Chyba możemy pożegnać się z marzeniami o profesjonalnej kamerze.
Nie możemy się teraz poddać. Ludzie muszą zobaczyć te kostiumy.
Planowałam wszystkie ujęcia całą noc.
Potrzebujemy nowej lokalizacji. Z dala od Pierce'a.
Kamera, e, bile i akcja!
E, zaryzykuję sugestię, że trzeba powtórzyć tę scenę.
Ciekawe, co on tam wyprawia.
Och, raczej nie skończymy tego filmu z Pierce'em w domu.
Poprośmy, żeby wyszedł.
Jego zadaniem jest nie wychodzić.
Spróbuję czegoś.
Świetnie sobie poradziłaś. Nie wątpiłam w ciebie ani sekundy. Co? No naprawdę.
Maxi przemiana!
Córeczko!
Słucham!
Już czas wyruszać w góry! O, cześć Lila! Shani?
Uuu, stylowy kombinezon narciarski. Polly tata wymiata.
<laughs> Dzięki, Lila. Pasował w osiemdziesiątym szóstym i pasuje do dziś. <laughs> Zaraz wyjeżdżamy!
Ja też! Niedługo mam samolot.
Moje rzeczy!
Zadbałam o to. Stylowy i praktyczny strój na każdą okazję. Och, cóż, wy przynajmniej macie gdzie zaprezentować swoje piękne stylizacje. Ja muszę zostać w domu. Jeśli myślicie, że tu jest nudno w roku szkolnym, to poczekajcie, aż wszyscy wyjadą na ferie. <laughs>
Spójrz na pozytywne strony. Zostając w domu, możesz ponadrabiać oglądanie filmów, czytanie książek i pisanie historyjek.
Będę raczej odliczać czas do waszego powrotu.
Nie martw się, będziemy ciągle rozmawiać. Żeby wygrać w konkursie, potrzebuję moich trenerek modowej i sportowej.
Przywieziemy ci super pamiątki. Obiecuję.
Jejku, perełki podkreślają moją karnację. Dzięki.
O tak! Oby góry były przygotowane na coroczną dawkę Pierce'a Pocketa.
Na to nikt nie może być przygotowany.
To miejsce nigdy się nie zmienia.
W tym cały urok.
Ostrożnie! Przypalicie sobie tyły.
Babciu, już jesteś!
Obiecałam, że nie opuszczę już ani jednej wycieczki w góry.
Nie traćmy czasu! Chodźmy do jacuzzi, potem na lodowisko i znowu jacuzzi. Potem wystawa figur lodowych, a wszystko przed wieczorną, relaksującą kąpielą w jacuzzi.
Podoba mi się twój tok rozumowania.
Jest taki uroczy! Jak ma na imię?
Eee, Paxton to mój młodszy brat. A ty pójdziesz ze mną. Hej, jesteśmy prawie identyczni, te same geny.
Żeby zdobyć puchar, muszę poćwiczyć, szczególnie zakręty w snowcrossie.
Pozjeżdżam z tobą. Włóżmy nasze zimowe skafandry i lećmy na stok.
Tak!
Tylko ostrzegam, widziałam tu dość zaciętą rywalizację.
Właśnie dlatego dużo trenowałam, zmniejszając się. Każdego roku, odkąd tu przyjeżdżamy, oglądam te zawody i marzę o zwycięstwie. W końcu sama mogę wziąć udział, więc dam z siebie wszystko. Shani, dobrze się tam bawisz?